Mamy niedzielę, zaczynamy zwiedzanie Sacramento. Dowiedzieliśmy się, że jest to stolica stanu. Ciekawe. Bardzo ładne mają tutaj domki. San Francisco też są ładne, ale nie aż tak.
Udaliśmy się do Sutter's Fort, czyli do dziewiętnastowiecznej kolonii rolniczej i handlowej.
Park Miejski Sutter's Fort. Kaktusy! pięć dolarów za wejście. Muzeum Indian nie wchodzimy. Teraz zmierzamy na stary cmentarz, ponoć najbardziej nawiedzone miejsce w mieście. Tak to wygląda za dnia.
Ponownie przechodząc przez State Capitol Park, odwiedziliśmy Ogród Różany i pomnik kalifornijskich weteranów wojny w Wietnamie.
California State Capitol Museum. Tu mamy trochę inny rodzaj wiewiórki niż w Yosemite. Teraz jest świetne ujęcie.
Purple Heart Monument upamiętnia rannych lub zabitych w służbie wojskowej w armii U S A.
W Ameryce często widzimy różne miejsca upamiętniające osoby walczące za ich kraj. Nie spodziewałem się, że w amerykańskim sklepie będzie można dorwać film o Popiełuszce. Trafiliśmy na miejsce. Jest tu naprawdę dużo starych nagrobków. Zobaczymy, jak bardzo jest to nawiedzony cmentarz. Jakoś szczerze w to wątpię. Dużo nagrobków mamy tutaj z dziewiętnastego wieku, z dwudziestego także. Wiele jest mogił rodzinnych, na przykład za mną widać serię nagrobków dla poszczególnych rodzin. Udamy się teraz na Stare Miasto, które znajduje się nad rzeką. Widzimy nagrobek założyciela Sacramento, nazywał się John Sutter.
Nie tylko Londyn ma Tower Bridge, Sacramento także. Trafiliśmy do starej części miasta, jest bardzo ładnie, jak właściwie w całym Sacramento. Uliczki Starego Miasta w Sacramento powstały w latach pięćdziesiątych i sześćdziesiątych dziewiętnastego wieku. Za mną widzimy pierwszy stały teatr kalifornijski. Zajdziemy do Big Four House.
Big Four House został wybudowany dzięki wspólnym wysiłkom kalifornijskich pionierów kolei.
Muzeum Historyczne Miasta Sacramento. Jesteśmy nad rzeką Sacramento. Został nam już ostatni punkt podróży. Udamy się do katedry. W Kalifornii mamy mnóstwo różnych kościołów. Tutaj na przykład mamy kościół Konfucjusza.
Na dziś koniec zwiedzania.
Następnego dnia wrócimy do Parku Narodowego Yosemite, gdyż zgodnie z obietnicami na dziewięćdziesiąt procent park miał zostać ponownie otwarty właśnie w tym terminie, zatem mogliśmy spodziewać się powrotu do pracy.
Teraz jest moment, w którym po lewej stronie ekranu pojawia się odnośnik do poprzedniego odcinka w serii o Ameryce, a po prawej do następnego, o ile jest już gotowy. Jeśli spodobał Ci się materiał, zostaw pod filmem łapkę w górę i zasubskrybuj ten kanał. Już teraz zapraszam do zobaczenia pozostałych filmów z serii. Na razie.